23 kwietnia w Spa Hotel Jawor odbyło się spotkanie z dziennikarzami mające na celu zaprezentowanie nowego dziecka marki Subaru, crossovera XV.
Udało się stworzyć bardzo dobre dwa silniki. Jest to dwulitrowy silnik benzynowy. Jest to nowa konstrukcja, która powstała rok temu, która charakteryzuje się właśnie dużo niższym zużyciem paliwa niż dotychczasowe silniki benzynowe Subaru. Drugim silnikiem, który zdobywa sobie sporo dobrych opinii i cieszy się sporą popularnością, jest to silnik wysokoprężny, silnik diesla, który oprócz bardzo wysokiej kultury pracy charakteryzuje się właśnie bardzo niskim zużyciem paliwa. Niższym zużyciem paliwa niż generalnie wynikałoby to, patrząc na parametry samochodu, czyli na jego masę, na to, że mamy stały napęd na cztery koła. I teraz można powiedzieć, że dwulitrowa jednostka wysokoprężna zadowala się ilością 6-6,5 litra na każde 100 km, natomiast silnik benzynowy spala niewiele więcej, jest to około 7-7,5 litra.
Prezentacja crossovera XV połączona była oczywiście z jazdami testowymi. Samochody wyposażone były w dwulitrowe silniki typu Boxer o mocy 147 koni mechanicznych w dieslu oraz 150 koni w benzynie. Uniwersalność Subaru XV sprawia, że samochód spisuje się doskonale na szosie, jak i w nieco trudniejszych warunkach.
Są to 2-3 samochody w jednym. Przede wszystkim samochód, który dysponuje stałym napędem na cztery koła i dużym prześwitem. Mamy tutaj prześwit 220 mm, czyli 22 cm, czyli możemy sobie pozwolić na zjechanie tym samochodem z drogi równej, asfaltowej, na drogę nierówną, dziurawą, wręcz w lekki teren.
Oprócz potencjału, który zgromadzony jest w jednostce napędowej typu Boxer, Subaru przyłożyło się do wnętrza samochodu, podkreślając jego sportowy charakter. Nie zapomniano oczywiście o najważniejszym, czyli o bezpieczeństwie.
Taki samochód jest bardzo bezpieczny w prowadzeniu na co dzień. Niezależnie tak naprawdę od warunków atmosferycznych panuje taka opinia, że samochody z napędem na cztery koła mają przewagę podczas jazdy w warunkach Złych, kiedy mamy trochę opadów śniegu, deszczu, kiedy jest ślisko generalnie. Natomiast prawda jest taka, że jadąc samochodem ze stałym napędem na cztery koła, ten samochód jest stabilniejszy w prowadzeniu. Jest po prostu łatwiejszy w prowadzeniu, bardziej przewidywalny, tym samym bardziej bezpieczny.
Oprócz systemu kontroli trakcji, stabilizacji toru jazdy, czy na przykład kamery cofania przydatnej przy parkowaniu w wąskich miejscach, Subaru wprowadziło coś jeszcze.
Mamy system, który ułatwia ruszanie pod górę podczas startu, że tak się wyrażę, pod wzniesienie. Możemy, stojąc przed wzniesieniem, możemy puścić nogę z pedału hamulca i ten samochód nie stoczy nam się do tyłu podczas cofania.
Miałem okazję wypróbować samochód najnowszy firmy Subaru. Muszę powiedzieć, że zostałem zaskoczony bardzo mile pracą silnika dieslowskiego. Super odczucie, jeśli chodzi o kierowcę amatora, który miał okazję jeździć tylko samochodami miejskimi. Tutaj wrażenia lekko sportowe, przejazd przez Salmopol, możliwość pobawienia się na zakrętach. Generalnie bardzo fajny samochodzik.
12 i 13 maja podczas Dni Otwartych Subaru w Polsce odbędzie się oficjalna premiera crossovera XV. Ale już teraz można umówić się na jazdy testowe.